Projektantka Kasia Szostakowska rozpoczęła pracę nad aranżacją wnętrza już na etapie zakupu nieruchomości. Mieszkanie zostało przeznaczone na wynajem długoterminowy. Zostało urządzone z myślą o parze, która doceni piękny wystrój i dobrą jakość materiałów, a przy tym potrzebuje wydzielonego miejsca do pracy w domu. Wnętrze urządzone jest bardzo spójnie. Dominują tu jasne kolory, które optycznie powiększają pomieszczenia. Biel i szarości ociepla drewno, a ożywią mocniejsze akcenty jak musztardowa kanapa czy mocne, czarne ramy lustr i obrazów. Nie ma tu miejsca na nudę. Wszystkie pomieszczenia są ze sobą spójne, zarówno stylistycznie, jak i kolorystycznie. A pojedyncze, bardziej wyraziste akcenty dodają wnętrzu charakteru, mówi Kasia Szostakowska, autorka projektu. Zmiana układu wnętrza. Mieszkanie składa się z salonu połączonego z kuchnią, sypialni, łazienki i przedpokoju. Układ zaproponowany przez dewelopera był jednak nieco inny. Projektantka zdecydowała się na wyburzenie ściany w strefie wejścia, by uzyskać jedno przestronne pomieszczenie i zaprosić światło dzienne do przedpokoju. Dzięki temu zabiegowi, piękna ceglana ściana budynku naprzeciwko wprost weszła do mieszkania. Największym wyzwaniem była jednak ściana biegnąca po skosie. Znajdziemy ją w salonie i w sypialni. Przy takiej architekturze, projektant musi zrobić wszystko, by wyrównać proporcje zarówno samej ściany, jak i całego wnętrza, opowiada projektantka. Komfortowy salon i kuchnia. Stojąc w przedpokoju, możemy objąć wzrokiem całą strefę dzienną. Wzrok przyciąga klasyczna podłoga, piękne deski z jawor parkiet i znakomicie ze sobą zestawione meble, owalny stół, tapicerowane krzesła oraz radiola, w których wyraźnie czujemy nawiązanie do stylu mid-modern century. Perspektywę z salonu zamyka musztardowa kanapa marki Sic, połyskujący szarością dywan i marmurowe stoliki kawowe. Marmur stolików nawiązuje do elementów wykończeniowych aneksu kuchennego, kolekcji Pietra Santa od marki Tubądzin, którą znajdziemy na pasie podłogi wzdłuż ciągu szafek oraz nad blatem wykonanym z konglomeratu kwarcowego firmy Technistone. Ten sam, do złudzenia przypominający marmur gres pojawia się także na podłodze w przedpokoju i w łazience. Sama kuchnia, która stanowi integralną część salonu, jest równie elegancka, jak pozostała część strefy dziennej. Odpowiada za to właśnie gres imitujący naturalny marmur carraryjski, lecz również piękne, salonowe dodatki. Popielate, prawie gładkie fronty licznych szafek tworzą spójny monolit. Nie zabierają światła, nie przytłaczają przestrzeni. Przytulna sypialnia z szafą i miejscem do pracy. Całą jedną ścianę sypialni zajmuje szafa, której ostatni moduł zaprojektowany został jako otwarty regał. Na półkach oprócz dekoracji, można ustawić materiały potrzebne do pracy, książki i segregatory. Tuż obok znajduje się bowiem miejsce przeznaczone na home office. Zamiast lampy biurkowej projektantka zaproponowała lampę podłogową, która swoim ramieniem obejmuje biurko i naturalnie wydziela kolejną strefę do życia. Łóżko Scandi Sofa posiada tapicerowany welurem zagłówek, który wzmacnia wrażenie intymnej przytulności. Zamiast lampek nocnych, po dwóch stronach łóżka wiszą szklane, bardzo dekoracyjne oprawy marki Nordlux. Po pomalowaniu fragmentu ściany za łóżkiem powstaje złudzenie, że pomieszczenie jest prostokątne. Tym sposobem oszukałam perspektywę i wyrównałam proporcje ściany, która biegnie pod kątem, mówi projektantka Kate Jamp średnik co. Wygodna łazienka z prysznicem. Do łazienki z wygodnym, przestronnym prysznicem wchodzimy z salonu. Jest długa, a przez to mogłaby się wydawać wąska, jednak dzięki konsekwencji w zastosowanych materiałach robi wrażenie przestronnej. Jej ściany przed wilgocią chroni gres Regon Lombarda Grigio przypominający modne lastryko i płytki Pietrasanta marki Tubądzin. Duże lustro nad blatem umywalkowym optycznie powiększa przestrzeń. Niewielki hol w jasnych kolorach. Niewielki hol w kolorach bieli i jasnej szarości powiększa optycznie duże lustro osadzone w głębokiej ramie. Odbija ono światło dzienne wpadające z salonu. Po przeciwnej stronie znajduje się bardzo pojemna szafa wnękowa, która pełni rolę garderoby oraz pomieszczenia gospodarczego. Dzięki jasno popielatym frontom nie rzuca się w oczy, a za sprawą funkcjonalnego projektu znalazło się w niej miejsce na deskę do prasowania, żelazko, odkurzacz, czyli na wszystko to, co powinno pozostać w ukryciu, a na co trudno jest wygospodarować przestrzeń w niewielkim wnętrzu. Projekt wnętrza, Katarzyna Szostakowska, Kate Jamp średnik co, zdjęcia, Marta Bechling, pion poziom. Zobacz także piękne sześćdziesięciometrowe mieszkanie, jasny salon, elegancka kuchnia, przytulne wnętrze.